Chyba 1,10, nie ma innej możliwości. Dwustopniowe. Nie wiem, czy mnie odbiera z tego 1 wata.
Tak, odbieram cię. Wiesz co, tylko tak patrzyłem na telefon, to będzie, wiesz, tak <laughs> z tego, a czy wiesz, zrobię ci taką krótką relację i puszczę ci na telefon, zobaczysz, jak to idzie. Proszę, Witku, Mike z powrotem do ciebie.
Okej, z powrotem wróciłem na 10, to żeby u Ciebie było lepiej słychać. No, także Kenwood TM 942 i 10 W mocy i tak mówię, doskonale Cię tu wyśmienicie odbieram. Także jeszcze Józia nam tu brakuje. <laughs> Może Józek zakupi coś. Rafał będzie sprzedawał te radia niedługo, bo chce też te o 9700 kupić. No, także pobawi się. Dzisiaj mi tam znowu pokazywał jakieś nowości, podkrywał na tym 760, więc też tam różnych różności się okazuje, że to oprogramowanie tego Niemca jest niesamowite i tam no niewiarygodne możliwości są, wiesz. Także nawet ten ICOM nie ma tego wszystkiego, co tam można robić. A w tym oprogramowaniu dopiero, wiesz, począwszy tak od FT8, CW i tak dalej, nadawanie, odbiory, poprzez różne jeszcze inne rzeczy, no niewiarygodnie dużo, także jeszcze Rafał tego wszystkiego nie rozgryzł, jak mi pokazał, no gigantyczne możliwości, naprawdę. No Niemiec zrobił niesamowitą pracę, którą włożył w oprogramowanie, naprawdę, no świetnie.